O prestiżu pracy w Polskim Związku Lekkiej Atletyki porozmawiamy dzisiaj z Krystianem Zalewskim, który od strony zawodniczej myślę, że podobnie jak Gosia Hołub-Kowalik doskonale fanom lekkiej atletyki znany jest, ale Krystian pełni rolę, no, za chwilę może się zgodzi, może nie, swego rodzaju łącznika pomiędzy Polskim Związkiem Lekkiej Atletyki a zawodnikami. Znajduje się w komisji, która nosi miano Komisji Zawodniczej i o tej komisji byśmy chcieli dzisiaj porozmawiać. Rozmawialiśmy z trenerem Mariuszem Woźniakiem, rozmawialiśmy dzisiaj z wiceprezes Gosią Hołub-Kowalik. Mamy dwa, że tak powiem, punkty odniesienia, dwa różne, tak naprawdę, dwie różne perspektywy. Dzisiaj porównamy to do trzeciej perspektywy, czyli Komisji Zawodniczej. Ja bym chciał poprosić, za chwilę oddam mikrofon Krystianowi, żeby opowiedział trochę, czym się ta komisja zajmuje, co przynosi nam dobrego, co przynosi nam niedobrego, jakie są z tego profity, o ile jakiekolwiek, ale o tym opowie Krystian, no bo kto, jak nie on, jako człowiek, który jest w tym od samego środeczka. Do ręki, ciach.
Do ręki, okej. A więc tak, zgadza się, działa, funkcjonuje ta komisja zawodnicza już wiele, wiele lat. Tak naprawdę może nie było o niej dużo słychać. Jednak faktycznie zadzwoniła do mnie Marika Popowicz-Drapała, która jest przewodniczącą naszej komisji i dobierała skład. Poprosiła mnie o współpracę. Działamy na zasadzie takiej, że mamy pomagać zawodnikom, nie chcę używać słowa walczyć, bo może nie jest ono na miejscu, ale gdzieś tam dogadywać się może z Polskim Związkiem Lekkiej Atletyki, z trenerami czy z zarządem. Jesteśmy takim łącznikiem między zawodnikami, trenerami i jeszcze zarządem. Staramy się pracować i dawać swoje konstruktywne gdzieś tam wizje tego, co trzeba zmienić, co potrzeba zawodnikom. W związku z tym, że w komisji generalnie są wieloletni zawodnicy z doświadczeniem, no to też mamy na to spojrzenie trochę inne.
No i właśnie, bo rozmawialiśmy o tym, że w komisji jesteś zarówno ty, no użyję słowa weteran pod względem chociażby stażu treningowego, stażu, w którym masz w Polskim Związku, no bo reprezentujesz, w którym roku po raz pierwszy ubrałeś koszulkę z orzełkiem na piersi?
2006.
No to za chwilę tak naprawdę byśmy mieli 20 lat z orzełkiem na piersi, a z drugiej strony, tak jak Krystian nam wspominał, poza kamerą jest między innymi Roch Krukowski, czyli bardzo młody, utalentowany oszczepnik, więc to spektrum zawodnicze jest szerokie. To nie jest tak, że na przykład młody zawodnik może się wstydzić, bo nie wiem, Krystian dla niego był idolem przez całe lata młodzieńcze, to nie napisze, a być może Roch, który jest mu bliższy rocznikiem, być może inna konkurencja lekkoatletyczna, ale ten kontakt można zawrzeć. No i właśnie, do czego to się sprowadza? Czy jesteście takim grupującym ośrodkiem, że na przykład zawodnik trenujący w danym klubie ma problemy, albo na przykład nie dostał powołania. O, to wymyślmy taki może przykład. Nie dostał powołania, uważa, że nie wiem, swoimi wynikami broni się na to, że powinien dostać, nie wiem, obóz, W tych przykładowych Jakuszycach. Czy w takim momencie właśnie po to jest ta komisja, żeby wziąć na barki kontakt do PZLA i na przykład wyjaśnić takie sprawy?
Dokładnie, między innymi do tego jesteśmy. Jeśli są zawodnicy, którzy właśnie uważają, że nie do końca wszystko jest fair, rozstrzygnięte, mamy dostęp do list kadry narodowej, które możemy analizować i sprawdzać, czy faktycznie zawodnicy, którzy zostali powołani, powinni tam się znajdować, a ci, co nie są powołani, nie powinni do niej trafić. I w takich przypadkach również zawodnicy mogą do nas napisać, a my będziemy to analizowali i wtedy przedstawiali wyżej do zarządów czy do trenerów blokowych.
W jaki sposób można się skontaktować tak naprawdę? Czy to jest, nie wiem, droga oficjalna, czy...
Na stronie Polskiego Związku Lekkiej Atletyki jest mail podany do komisji zawodniczej. Jednakże jeśli ktoś wie, że nie wiem, że jestem ja w komisji, czy jest Monika, czy jest Konrad Bukowiecki, czy Nikola Chorowska, czy właśnie wspomniany Roch, może do nas bezpośrednio napisać, a my przedstawimy na swojej grupie komisji i wówczas będziemy rozpatrywać takie wnioski.
Czyli zasadniczo nie jest teraz tak, że jestem młodym, wchodzącym w te tory lekkoatletyczne zawodnikiem i jestem odcięty od jakiegokolwiek kontaktu, czyli odbetonowujemy trochę Polski Związek Lekkiej Atletyki. Ja, tak jak mówisz, komisja nie jest nowym tworem, więc ten kontakt pewnie wcześniej był, ale pewnie nie każdy jest tego świadomy, tak na dobrą sprawę.
Znaczy, dokładnie tak. No, komisja jakby funkcjonowała w poprzednich kadencjach Polskiego Związku. Teraz z tego, co dostałem informację, to prezes związku wyciągnął rękę i powiedział, żeby powołać nową komisję, więc tym bardziej, dlatego w zasadzie zgodziłem się podjąć tą funkcję, bo stwierdziłem, że skoro Polski Związek wyciąga rękę i chce współpracować, no to będzie to dobry moment do tego, żeby faktycznie próbować coś zmienić i pomóc młodym zawodnikom.
No i bardzo dobrze. No i właśnie, ta komisja, generalnie zarząd, jeśli dobrze kojarzę, był wybierany na koniec listopada, czyli mamy no, nie cały rok. I ja bym chciał zapytać, czy jest jakaś tendencja, że któryś z bloków jest nadreprezentowany, jeśli chodzi o problemy? Czy mamy tak, że no wiadomo, mi najbliższe sercu blok wytrzymałości zgłasza najwięcej problemów, czy być może zupełnie coś, co jest nieoczekiwane?
Znaczy tutaj w zasadzie mieliśmy na przestrzeni, bo my nie cały rok w zasadzie też funkcjonujemy, bo na początku roku zawiązała się komisja. Mieliśmy różne problemy na zasadzie startu zawodników na Mistrzostwach Polski, czy mieliśmy rekomendacje do powołania na drużynowe Mistrzostwa Europy, jak to widzimy w danych konkurencjach. Także tutaj nie ma tak, nie jestem w stanie jednoznacznie powiedzieć, że ten blok jest problematyczny, że tak powiem w cudzysłowie. To nie, tak nie działa. Gdzieś tam z każdego bloku czy z każdej konkurencji znajdzie się coś tam, co trzeba poprawić i myślę, że to jest naturalne.
Myślę, że tak i myślę, że to jest dopiero tak naprawdę początek. No i coś, co żeśmy rozmawiali i myślę, że to też powinno wybrzmieć, że wydawać by się mogło, że to brzmi dumnie być przedstawicielem lekkoatletów na nasz kraj, ale z tego co wiemy jest to tak naprawdę honorowe stanowisko, które nie wiąże się z profitami. To też może nie każdy jest świadomy, że tak naprawdę to się wydaje, że napiszę do Krystiana, to on mi pomoże, na pewno pomoże, tylko pamiętajmy o tym, że to jest jednak jakby czas, zajmowanie czasu, a nie jest to do końca wynagradzane.
Zgadza się, jest to tak naprawdę charytatywna funkcja. Nie tak jak niektórzy sądzą, bo też dotarły takie pogłoski, że ten to teraz się dorobił albo za co on tam jest. <laughs> To nie jest tak, że ja jestem za coś, bo komuś coś obiecałem.
No.
Po prostu dostałem taką propozycję przez to może i między innymi, że jestem już doświadczonym zawodnikiem i sporo lat przeżyłem i też swoje gdzieś tam musieliśmy pociągnąć jakby za sznurki, że tak powiem, może nie za sznurki, bo pociągnąć do tego, żeby powalczyć o swoje, to co nam się należało, żeby uzyskać. Więc myślę, że dlatego, może też dlatego jestem w tej komisji, bo nie boję się mówić o problemach
Prawda.
i nie boję się konsekwencji tego, że ktoś mi pogrozi teraz, to tobie czegoś nie damy. Jeśli jest problem, to zawsze starałem się go rozwiązywać i nie bałem się o nim mówić, więc tutaj na pewno może to przeświadczyło o tym, dlaczego jestem w komisji. No ale to nie jest tak, że teraz ktoś powie, on musi mi odpisać, bo on bierze za to pieniądze. Nikt za to nie bierze pieniędzy. Może gdybyśmy brali pieniądze, <laughs> to wtedy można by było inaczej na to spojrzeć, ale no jest to funkcja charytatywna.
I chwała, chwała za to, bo tak naprawdę być może w ogólnym rozrachunku, znaczy moim zdaniem na pewno w ogólnym rozrachunku wyjdzie na korzyść Polskiego Związku Lekkiej Atletyki, a więc i rozwoju naszej dyscypliny, która no ma wzloty, upadki obecnie chyba po Madrycie w mediach dominuje ta tendencja, że jesteśmy na fali wznoszącej. No i w tym momencie chciałbym zapytać, jak ty, jako aktywny sportowiec, jako powiedzmy organ, który gdzieś tam się łączy z PZLA, jaki obecnie ty prywatnie, powiedzmy prywatnie, widzisz największy problem w Polskim Związku? Żeby otworzyć, żeby nie powiedzieć, że jest idealnie. Rozmawiając z trenerem Woźniakiem, trener Woźniak mówi, że dotąd wydawało się, że jednym z problemów jest brak komunikacji, a tak naprawdę jej brak z perspektywy decyzji PZLA względem zawodników, trenerów i komunikacji tego do mediów.
Znaczy, no mi się przede wszystkim wydaje, że pewne decyzje zapadają za późno przede wszystkim. Nie docenialiśmy tego, co mieliśmy, więc przyszła tendencja spadkowa, bo teraz można zauważyć, że faktycznie To, co się stało w Niemczech, lekkoatletyka niemiecka zaczyna odżywać, widać to po młodzieżowych mistrzostwach Europy, gdzie Niemcy zaczynali ją zdobywać znowu medale. To, czego u nas w tym momencie uważam zabrakło, bo nie były to mistrzostwa Europy młodzieżowe udane. Nie pamiętam, ile medali zdobyliśmy, 5-6.
Kurczę, no, też, no.
Więc nie jest to zatrważająca ilość medali przy tym, gdzie zdobywaliśmy na poziomie 15 medali młodzieżowych mistrzostw Europy.
I ty chyba masz, nie? Kilka.
Tak, ja jeden akurat z młodzieżowych mistrzostw Europy, ale pamiętam te mistrzostwa Europy, notabene właśnie w Kownie, gdzie ja zdobyliśmy bodajże 16 medali mistrzostw Europy, więc i to było w każdym bloku konkurencji tak naprawdę, od sprintów po biegi wytrzymałościowe, po rzuty.
Jeden, no.
I teraz widać tą tendencję, że mamy jednostki, ale nie mamy wielu wybitnych, może no wielu, nie mamy zawodników, którzy już doskoczyli do tego poziomu, bo ciągle zatrzymujemy się też na tym, co jest problemem. Jak pobiegniesz, jak rzucisz, to ci damy, ale nie wykorzystujemy tego potencjału, który mamy u zawodników w predyspozycji, żeby zbudować z nich gwiazdy, tylko budujemy już gotowy materiał, tak?
To prawda, to prawda i to też mi się wydaje, że łatwo wziąć na barki jako trener, jako osoba, która wspiera zawodnika, który już jest ukształtowany, który rokuje, a chyba problem jest to, że ja pamiętam od siebie, że właśnie jak ktoś na początku nie rokował, to ta uwaga była dużo mniej skoncentrowana na zawodnika. To nie zawsze jest tak, że kiepski junior młodszy to jest kiepski senior. Często wielkie gwiazdy za juniora młodszego potem nie dochodzą nigdy do seniorskiego biegania.
No, dokładnie tak, zdarza się tak. Często jest tak, jak to się mówi, trener ma swoją perełkę, a te perełki najczęściej niestety kończą przedwcześnie kariery, bo były tymi perełkami, a ludzie, którzy mieli mniejsze, powiedzmy, trochę predyspozycje, dochodzili cięższą pracą do tych wyników i zostają później na wiele, wiele lat, tak?
O, to.
To można, to takich przykładów jest wiele, tak? Że straciła polska lekkoatletyka. To, z czym ja nie zgadzam się ze stwierdzeniem jednego z działaczy, że to zawodnicy nie odchodzą do zagranicznych trenerów nasi i że oni teraz brylują, bo to nie jest niestety prawda, bo wystarczy przejrzeć chociażby wspomniany Madryt, gdzie tak naprawdę myślę, że ponad 90% reprezentacji zawodników i zawodniczek trenuje z polskimi trenerami.
No.
Więc to pokazuje, że mamy potencjał trenerski, tak?
Myślę, że zdecydowanie, zdecydowanie tak. Dobrze, żeby też ci, Krystian, nie zabierać czasu, bo godzina jest późna, ty jesteś z rodziną, jakby nie patrzeć, trochę też na wakacjach, jesteśmy w nadmorskich domkach.
Który jesteś dokładnie rocznik?
89.
89. No to jeszcze nie będziemy tutaj mówić o tym, że jesteś faktycznie weteranem, ale...
Ale jesteś.
A faktycznie, bo to jest od 35, czyli mamy... No, ale do czego chciałem zmierzać, że ja no, od wielu, wielu lat obserwuję sobie biegi średnie, biegi długie, o nich można by opowiadać i w zaletach, i w wadach, w superlatywach, można by negować, można z kimś sympatyzować, można kogoś nie sympatyzować. Kto twoim zdaniem w bloku wytrzymałościowym, i tutaj celowo powiedzmy myślę tylko o biegach, nie włączając tego wchodu, jest na celowniku, jeśli patrzymy od strony Krystiana Zalewskiego, jako ktoś, kto być może za chwilę zajmie tutaj miejsce na piedestale, czy to w biegach dłuższych, ulicznych, czy być może na bieżni, na piąteczkę, czy na przeszkodach. Taka perełka.
<laughs> Taka perełka. No tutaj no, jest kilku takich młodych zawodników, tak? No, miło się ogląda w końcu. Można powiedzieć, że polskie przeszkody wróciły, więc cieszą mnie wyniki Maćka Megera.
Wody.
Naprawdę na wysokim poziomie, czy Kamila Chyżyka, więc widać, że gdzieś ruszamy do przodu pomału i to cieszy, tak? No, mamy na 800 metrów młodą grupę zawodników, mamy na 1500 młodych zawodników, brakuje co prawda tam Rak jest taki powiedzmy najbardziej stabilny z tych chłopaków, chłopakom pozostałym brakuje jeszcze stabilności na pewnym poziomie wyników, ale tutaj no mówię, no jest grono młodych zawodników, którzy fajnie się pokazują. Trzeba dać im teraz tylko po prostu szansę i gdzieś tam obiegania i myślę, że za chwilę będziemy mieli znowu pociechę z młodszego pokolenia.
Tym miłym akcentem kończymy z Nadmorskich Dąbek rozmowę z Krystianem Zalewskim, aktualnym rekordzistą Polski w półmaratonie. Czego możemy ci, Krystian, życzyć, zważając na to, że
Brakuje ci zdrowia.
brakuje ci zdrowia, dokładnie.
<laughs>
Czyli zdrówka.
Zdrówka, zdrówka.
Zdrówka. I przespanych nocy nie musimy Krystianowi życzyć, bo jak rozmawialiśmy poza kamerą, dzieciaki śpią w miarę dobrze, więc chłop śpi w miarę dobrze. No to czego więcej młodemu wciąż tacie życzyć? Zdrowia.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, Krystian. Ciach. I do domku, do spanka.